Salut, ziomeczki. Słuchajcie, dzisiaj krótki odcinek Sebix Hot. Dzisiaj się takie coś przyda. <laughs> Urwała mi się jedna rzecz, trzeba ją przykleić. No i tak, i zobaczcie, kurwancka, co się stało. <laughs> W którymś z odcinków przyklejałem tą gałkę. Kurwa, nie mów gałkę, człowieku, bo ludzie źle kojarzą. <laughs> W którymś z odcinków przyklejałem ten drążek, ale to on tam w środku jest, tu nawet troszkę wystaje. <laughs> Wylało się. A teraz się oberwało kurwancka z wierzchu. No niedobrze. Źle, tak będzie dobrze. Tu kurwa coś podłóż. Dawaj tego podłóż pod kamerę. Kurwa, nie sięgnij. Co tu kurde dać? To podłożymy pod kamerę, taką przystaweczkę. Akurat podniesie nam tak jak trzeba. Dobra. No i co, panie majster? Kleimy. A więc w starym samochodzie kleje tego typu to są na porządku dziennym. <laughs> Powinno się wozić non-stop taki klej ze sobą. Zawsze jest co skleić. Dobra, teraz musimy to ładnie jakoś... Ja to bym chyba tu wylewał. Się ładnie zakleiło. Tutaj dajesz, dajesz, dajesz. Tutaj też damy troszkę dla pewności. <laughs> O ty w mordę, leje się tam. Dobra. Uwaga, hej, siup. Dobrze jest. Trzeba dobrze zacisnąć, będzie się trzymać. O ty kurwa, twoja mać. Pierdolę, ja pierdolę. Dawaj tu wycieraj, człowieku. Kurwa, gałka mi tutaj. <laughs> Nie mów gałka, ja pierdolę, nie mów gałka. Nie używaj tego słowa. Aj, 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 aj. Chciałem wytrzeć, się przykleiło. Kurwa, spodnie zalałem. I to zawsze coś zrobisz.
Już chuj. No ze spodni to już nie zetrę. Kurwa mać. Kobieta mnie zajebie. No i proszę bardzo. Proszę ja was. Jest elegancko. Jak nowe. Jak nowe. Będzie się rozwalać? Nie. Dobrze jest. I dlaczego taki duży luz jest? Znaczy luz jest taki, nie? Tu już jest prężenie chyba do wstecznego. A tu jest do piątki. Ale dlaczego tu jest takie kurwa wielkie? Czy mam coś rozjebane? O! To przykleimy. Bym to przykleił, albo na wkręcika zajebał. Tak, daj wkręta. Tutaj. A nie, tu pas idzie. Nie? Dobra, majster zaraz przyklei na supergluta. O. I tu by trzeba było przykleić. <laughs> Kurwa. Gdzie nie dotknę, to bym musiał coś przyklejać. Dobra, jeszcze to ogarniemy. Tutaj damy troszkę super glue grubiej. Wtedy plasticzek ładnie nam się tutaj przyklei. O. O ty kurde. Potrzymamy chwilę. <laughs> Aż nasz klej zacznie działać. Jeszcze z drugiej strony tak trzeba zrobić. Ha! Trzyma się! Po co wkręciki, jak można tak załatwić sytuację? Co tu się zrobiło? Dlaczego to tak jest? To trzeba przykleić. Palce mi się przyklejają. O, <laughs> jak nowe. Z tej strony teraz majster ogarnie sytuację. Dawaj tu majster towaru troszkę. Z tym będzie trochę ciężej, tu widzę. Bo to troszkę odstaje od tego całego siuwaksu. To tu posmaruj to. O, ty to masz łeb. Ty to masz łeb. Sebix.
Kurde, całe łapy mam już poklejone. <laughs> No i malina. Malina. Dobra, jak już tak klejem sobie tutaj manipulujemy, to jeszcze bym przykleił tutaj. Patrzcie. O. Kolejny klej. <laughs> Patrzcie, to mi wyskakuje samo. Dlaczego to tak się dzieje? O, jak tu brudno jest. Coś tutaj nie działa mi. O, tam sprężynki nie ma, widzę. Proszę bardzo. Hops. <laughs> I hops. Trzeba podtrzymać. Zaraz się przyklei. Chuja. To trzeba urwać. To odpycha w ogóle. Majster ma pod ręką tu sprzęt zawsze. Od strony kierowcy zawsze jest śrubokręcik. Kurwa, gdzieś wpadło tam. <laughs> W wentylację mi wpadło. Żeś ty kurwa. A jak mi tam wpadnie w ten wiatraczek? Dobra. O, he. Kurde, luks, już jest luks. Patrzcie, widzicie? <laughs> Nawet nie trzeba przyklejać. Dobrze jest. Trochę tu chrupie, <laughs> jak się otwiera. Trzeba było naoliwić. Ale ja z tego praktycznie nie korzystam, więc dobrze jest. Dobra. O ty kurwa. Ja pierdolę, przykleiło mnie się tu. Przykleiło mi się. O, żeż ty w mordę. Kurwa, weź <laughs> pan ten klej, kurwa, weź pan ten klej, coś pan narobił. Ajajaj, dobra, jeszcze tutaj patrzcie. Zaczep się tutaj schrzanił, a majster zaraz da radę. Tu trzeba troszkę i połączyć ładnie. O, paluszkiem. <laughs> Trochę zetrzeć. I uwaga, <laughs> już się trzyma. Jest dobrze.
Kruca bomba, zobaczcie. Stary lakier mi odpryskuje i pozrywał mi plastidipa. Aj tam, gdzie ten? Zaraz załatwimy sprawę. Hops. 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 Tutaj też załatajmy, czy nam się nie odkleiło. Korozja nie będzie brała. To bym przykleił, ale to nie utrzyma tego. Dlaczego mi to tak odstaje? O, weszło. Tutaj też nie będę tego pewnie wyciągał. Majster, utrzymasz tak? Kurde, <laughs> trzyma się. Troszkę tak pościskam. Zaraz będzie dobrze. To amelinion nie chce się trzymać. No nie chce. <laughs> Luks. Co ja tak nachlapałem? <laughs> Tym super glue? Nie odpadło? Nie. Dobra, ziomki, jak widać, super glue trzeba mieć w samochodzie. Przydaje się. Strzałeczka. Do następnego. Aj, kurwantka. Zapomniałem jeszcze o tym. Coś mnie to wypada tu. <laughs> Wypada i się zgubi w końcu. <laughs> No i dobrze. Panie Sebastianie. Brawo. Brawo ty. A to? To też mnie denerwuje. Ajajajajaj. Ja wszystko muszę naprawiać. Wszystko.
Oh shit! Oh shit! Oh shit!
<laughs> Już jest dobrze. Już jest dobrze. Kurwa, i tu chlapłem. <laughs> O, widzicie? Już uszczelka jest bardzo dobrze przymocowana.